Czy bezpłatny dzień próbny jest legalny? Legalna jest praca na okres próbny, gdzie umowa taka jest zawierana właśnie po to, aby sprawdzić umiejętności i kwalifikacje pracownika do wykonania określonego rodzaju pracy. Praca bez umowy jest nielegalna. Przepisy prawa pracy nie przewidują pracy na próbę bez wynagrodzenia. Artykuł dwadzieścia dwa Kodeksu pracy opisuje nawiązanie stosunku pracy jako zobowiązanie pracownika do wykonania określonej pracy pod kierownictwem pracodawcy za wynagrodzeniem. Ponadto nie można dopuścić pracownika do pracy bez badań lekarskich oraz bez szkolenia B H P. Artykuł dwieście osiemdziesiąt jeden paragraf jeden punkt dwa Kodeksu pracy z kolei stanowi o tym, że niezawarcie, niepotwierdzenie umowy na piśmie przed dopuszczeniem pracownika do pracy stanowi naruszenie praw pracowniczych. To wykroczenie jest zagrożone karą grzywny od tysiąca złotych do trzydziestu tysięcy złotych nałożonych na pracodawcę.